Szanowni Państwo, w Poroninie na Jedlinie wiszą gacie po Leninie. Kto chce w Polsce awansować, musi gacie pocałować. Tak rozpoczynał się anonimowy wierszyk, a właściwie poemat, opisujący sytuację w partyjnych kręgach, między innymi pielgrzymki do Poronina w celu oddania hołdu wspomnianym gaciom. Przyszedł Władzio z komitetem, kontentował się mankietem i tak dalej. W wyniku sławnej transformacji ustrojowej leninowskie gacie z Poronina zniknęły, ale ponieważ natura nie znosi próżni, to rozmaici Volksdeutsche, którzy przecież nie wymarli, tylko reprodukują się w kolejnych pokoleniach, zaraz znaleźli sobie nowy kult. Przyszło to tym łatwiej, że potrzeba nowego kultu, który wypełniłby próżnię po Leninie i jego gaciach, wyszła naprzeciw niemieckiej i żydowskiej polityce historycznej. Niemiecka polityka historyczna zmierza do stopniowego zdejmowania z Niemiec i z Niemców odpowiedzialności za drugą wojnę światową. Z kolei celem żydowskiej polityki historycznej jest znalezienie winowajcy zastępczego, na którego można by przerzucić odpowiedzialność za drugą wojnę światową w miarę zdejmowania tej odpowiedzialności z Niemiec i Niemców. Jest to bowiem konieczny warunek materialnego eksploatowania Holokaustu. Wszystko to wymagało koordynacji obydwu polityk historycznych, niemieckiej i żydowskiej, i warto zwrócić uwagę, że ta koordynacja pojawiła się bardzo wcześnie, bo już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. czternastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w Nowym Jorku spotkał się izraelski premier Dawid Ben-Gurion z niemieckim kanclerzem Konradem Adenauerem. W następstwie tego spotkania z inicjatywy Ben-Guriona w żydowskiej modlitwie za ofiary ludobójstwa wykreślono słowo Niemcy, które zastąpiono słowem naziści. Naziści zrobili wielką karierę. Okazało się bowiem, że pierwszym krajem okupowanym przez złych nazistów były Niemcy. Dzięki temu propagandowemu majstersztykowi Niemcy ze sprawcy zbrodni drugiej wojny światowej jednym susem wskoczyły do pierwszego szeregu ofiar złych nazistów. Można by powiedzieć, że z nazistów mają wszyscy same korzyści, niczym smalec z gęsi, ale na tym świecie pełnym złości nie ma rzeczy doskonałych. Chodzi o to, że nazistów już nie ma, bo rozpłynęli się gdzieś w nocy i mgle, więc tym większej aktualności nabrała sprawa winowajcy zastępczego, na którego obydwaj koordynatorzy polityk historycznych wytypowali Polskę. Wprawdzie konieczność zachowania resztek przyzwoitości i pozorów obiektywizmu nie pozwala jeszcze na dokonanie odkrycia, że ci okropni naziści to po prostu Polacy, ale przecież wszystko jeszcze przed nami i jak trzeba będzie, To ktoś tego odkrycia dokona. Jeszcze nie wiemy, czy obstalowano je u światowej sławy historyka, czyli pana doktora Jana Tomasza Grossa, czy u jakiegoś innego bajkopisarza, ale w stosownym czasie zostanie to nam objawione. Zanim jednak to nastąpi, trzeba dokonać odpowiedniego przygotowania. To też zarówno po stronie niemieckiej, jak i po stronie żydowskiej pracują nad tym całe sztaby pierwszorzędnych fachowców, do dyspozycji których w ubiegłym roku oddane zostało Muzeum Historii Żydów Polskich, mające przygotować mniej wartościowemu narodowi tubylczemu polityczną poprawną, politycznie poprawną wersję jego historii. Ale co to komu szkodzi, żeby było jeszcze lepiej? Nikomu to nic nie szkodzi, więc naprzeciw skoordynowanym politykom historycznym niemieckiej i żydowskiej wychodzi piąta kolumna w kraju. Najtwardszym jądrem tej piątej kolumny jest środowisko skupione wokół Gazety Wyborczej, która zgodnie z leninowskimi normami życia partyjnego organizuje i koordynuje antypolską propagandę, kreując rozmaite autorytety, które w zamian za nadymanie pracowicie uwijają się wokół wyznaczonych im zadań. Reżyserowie kręcą filmy w rodzaju Pokłosia czy Gnidy, a pisarze piszą książki, a jeśli tego byłoby za mało, to w swoich wypowiedziach pryncypialnie chłoszczą mniej wartościowy naród polski. Ostatnio to zadanie wykonała pani pisarzowa Olga Tokarczuk. W zamian za dwukrotne przyznanie jej literackiej nagrody Nike, pani pisarzowa oskarżyła Polaków, że byli kolonizatorami, właścicielami niewolników, no i oczywiście mordercami Żydów. Czy pani Tokarczuk ma nadzieję zostać drugim światowej sławy historykiem obok pana doktora Jana Tomasza Grossa, czy też ktoś starszy i mądrzejszy powiedział jej przed przyznaniem nagrody: słuchajcie, no Tokarczukowa, daliśmy wam nagrodę za ten wasz szajs, ale wicie, rozumicie? Tego oczywiście nie wiemy, ale to bez znaczenia, bo ważniejsze jest, że pokazuje, czyje gacie należy dzisiaj całować, żeby awansować nawet w literaturze.